Serdecznie, Kijkowy Szlak, Słubickie Łąki, 14 kwiecień 2014. Dziś deszczowo i to tak dosyć mocno, ochłodziło się. No ale kwiecień, plecień poprzeplata, trochę zimy, trochę lata, prawda? Dzisiejszy temat Kijkowego Szlaku to czas na wszystko. Jak znaleźć czas na wszystko, na co chcielibyśmy ten czas mieć? Czy jest to trudne, czy jest to łatwe? Czy wymaga to jakichś zabiegów specjalnych, czy po prostu od życie się toczy i teraz robimy to, a potem to, a potem tamto i właściwie wszystko idzie pięknie, pięknie się układa. Myślę, że to narzekanie ludzi na brak czasu, bo oczywiście większość ludzi pierwsze hasło, które podaje, kiedy zaczynamy rozmowę o czymś ekstra, czymś dodatkowym, <laughs> o włożeniu jakiegoś działania, wysiłku w coś, no to pierwszą odpowiedzią, czy pierwszą blokadą jest oczywiście brak czasu, ale ja kurczę nie mam czasu, bo ja pracuję, bo ja to robię, tamto, siamto. Można znaleźć czas na wszystko, jeśli oczywiście najpierw widzi się wartość tego, na co chcemy ten czas poświęcić, więc to jest pierwsza rzecz. Więc już teraz nie tak jak kiedyś tłumaczyłem, no tak, no z czasem jest kiepsko, wiadomo, wszyscy zajęci, prawda? Tylko teraz pierwsze pytanie, które sobie w głowie zadaję oczywiście to, czy to jest prawda, czy nieprawda. I oczywiście wiem, że to nie jest prawda, bo każdy może znaleźć czas, jeżeli naprawdę chce. A po drugie, to co mi osoba mówi, poprzez mówienie, że nie ma za bardzo czasu, to mówi tak naprawdę, nie przekonałeś mnie do tego, co mi pokazałeś. Nie pokazałeś mi to wystarczająco przekonująco, wystarczająco mocno, żebym mógł znaleźć na to czas, żebym mógł coś przedstawić, przestawić, zmienić, przesunąć. Czas na wszystko można znaleźć, jeżeli naprawdę widzimy wartość i my oferując przedsięwzięcie marketingu sieciowego, oferując naprawdę super sposób na życie, na styl życia, tak jak Eric Worre często mówi, może MLM nie jest idealny, jest po prostu lepszy. Jest po prostu lepszy, lepszy od czegokolwiek, cokolwiek by nie było. Jeżeli weźmiemy możliwości dochodu, możliwości rozwoju własnego, możliwości relacji międzyludzkich i tak dalej, i tak dalej. Więc tutaj nie ma o czym nawet rozmawiać. Jest absolutnie na topie. Więc potrzebujemy my, oferując <laughs> koncepcję, skupić się na tym, co dla osoby jest ważne. A możemy się skupić tylko na tym, co dla osoby jest ważne, jeżeli posłuchamy tego, co jest dla niej naprawdę ważne. Jeżeli zadamy jej parę pytań, jeżeli zacznie nam opowiadać, jak wygląda to jej wypełnienie czasu na przykład, prawda? Bo możemy różne pytania zadawać i okaże się, że osoba zacznie mówić, a to robię wtedy, a to wtedy, a tym się zajmuję, a to, a tamto, siamto.
Czas zawsze można znaleźć na wszystko, jak mówię, jeżeli widzi się wartość tego. I o tym pamiętajmy. O tym pamiętajmy, kiedy sami prowadzimy działania, kiedy sami sobie układamy dzień, kiedy sami realizujemy swoje cele, bo może przelecieć bardzo dużo czasu, minąć bardzo dużo czasu, zanim w ogóle jakiś sensowny ruch zrobimy, ponieważ jesteśmy niepoukładani, jak to mówimy, nie zwracamy uwagi na priorytety, na właściwe zarządzanie swoim czasem, dysponowanie tym czasem w odpowiedni sposób, prawda? To kwestia jest poukładania tylko zazwyczaj, a równolegle pamiętajmy, że jeżeli z drugiej strony płynie hasło nie mam czasu, to znaczy niewystarczająco mocno zobaczyłem to, co masz w swojej ofercie. Bo oferta w momencie, kiedy osoba ją chwyci, zrozumie, jest gotowa i do zmiany w życiu i tak dalej, nie będzie miała żadnych wątpliwości, że oferta jest wyśmienita, że oferta jest wyjątkowa, że oferta jest absolutnie dla niej. Do zobaczenia jutro na Kikowym Szlaku. Hej!